Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy na temat tego, że ja już tu prawie 3 lata mieszkam. 11 lutego będzie jak dokładnie 3 lata jestem w Polsce. No i z tego powodu dzisiaj porozmawiajmy na w ogóle takie podsumowanie, co zaskoczyło czy nie, o czymś już powiedziałem wcześniej, o niektórych rzeczach nie mówiłem jeszcze być może. No i o tym porozmawiamy, ale zrobimy tak, wiecie, taki spacerek po Warszawie będzie w bardzo dziwny sposób. Pospacerujemy razem z wami. <laughs> Zaczynamy. Dobra, zacznijmy z tego, że jak już ja mówiłem, kiedy tylko przyjechałem, mówiłem na ten temat, że bardzo czysto, o proszę bardzo, tam śmieciarnie już po ten, tylko o <laughs> czystości zaczęli rozmawiać, no i od razu patrzcie, po lewej ludzie coś sprzątają, po prawej jedzie jak to śmieciarnia, no i to wszystko tak wygląda, że słuchajcie, czysto, bardzo czysto, chociaż możemy też zobaczyć, że takie same problemy jak i w Rosji, o których ja mówiłem, też można spotkać się. Na przykład tutaj po prawej ludzi palili takie odpalki, nie wiem jak oni nazywają się po polsku, też są dziwne tutaj to zobaczyć, ale jak widzimy, ludzi sprzątają bardzo szybko, więc dzień dobry. <laughs> A pan bardzo tak patrzył i nie mógł zrozumieć, o co chodzi tu, co ja nagrywam. No i tak, śmieci nie za duże, przynajmniej nie tak jak było na przykład w tych miastach, w których byłem jeszcze kiedy byłem w Rosji, ale też można oczywiście spotkać się z różnymi problemami, co chodzi, jeśli mówimy o śmieci. No i jak już mówiłem bardzo często, że słuchajcie, ja kiedy mojej mamie dzwonię, to i po prostu pokazuję na przykład tą ulicę, patrz, jak tu wszystko wygląda, jak tu wyglądają te wieżowcy, jak w ogóle tam centrum wygląda, stare miasto, nie tylko w Warszawie, ach, nie trafiliśmy na ten zielony, powoli idę, no dobra. <laughs> Jak wygląda stare miasto i tak dalej, moja mama zawsze mówi, słuchaj, jak czysto. Ja powiedziałem, no słuchaj, no ja pokazuję ci dokładnie to, jak wygląda ulica, w sensie tutaj architektury i tak dalej, ale ona mówi oczywiście, że słuchaj, no po pierwsze można zobaczyć to tutaj czysto, tutaj <laughs> pierwsze to, co rzuca w oczy, to pierwsza rzecz, o której chciałbym powiedzieć. Dobra, idziemy dalej, idziemy do, wydaje mi się, do kina i tam coś nagrajmy, tak? Tutaj bardzo pięknie, ale bardzo duży wiatr. Idziemy. Następna rzecz, o której chciałbym porozmawiać, to oczywiście taki temat ludzi. Oczywiście, jeśli mówimy o ludzi, to od razu czuć to nawet na granicy, kiedy tylko przyjeżdżasz, bo taki Taka rzecz, która też rzuca w oczy maksymalno od razu. Na przykład chcesz coś tam znaleźć, szukasz coś i tak dalej. Ludzie maksymalnie szybko pomagają i starają się jakby odpowiedzieć. Wiecie, jakby w Rosji jak to działa, tak, możesz zapytać jakaś babcia, tam jeszcze ktoś, oni mogą ci na to jakby jak to odpowiedzieć, ale problem polega na tym, że niechęć taka w Rosji, ty po prostu czujesz to, czuć, że ludzie, oni po prostu, wiecie, tak zaczynają rozmawiać, no co pan nie wie, no co, no proszę, no tu, no dwudziestka, no taki autobus. I ty zawsze, no po prostu, wiecie, w powietrze to czuć to. I z tego powodu mówią ludzie, że słuchajcie, no kiedy było w Moskwie, w metrze na przykład, to maksymalne, no po prostu widzisz to na co dzień, jak ludzie niezadowoleni ze swojego życia. Tak, mam hejterów różnych, o, tutaj przyszedliśmy do kina. Mam hejterów, mam ludzi, którzy bardzo, no nie lubią, że jakiś tam imigrant przyjechał, jeszcze ktoś, ale tak naprawdę powiedzieć, nie wszyscy są tacy ludzie, w taki sposób traktują nowych <laughs> imigrantów tu. Zazwyczaj, nawet kiedy jesteś z Rosji, to ludzie mniej o ciebie mówią w taki sposób, że o, słuchaj, kolejny, kolejny przyjechał, to wracaj do Moskwy. Nigdy nie słyszałem, tylko chyba na początku, kiedy tylko przyjechałem w internecie. W internecie wszyscy tak mówią, вот naprawdę. W Rosji, kiedy spacerują jakieś tam, nie wiem, z Azerbejdżanu, jeszcze gdzieś tam ludzie, którzy przyjechali, od razu zaczynają mówić takie, o, przyjechali, jak mówią u nas w kraju, tak, ponajechali, czyli o, ty tu imigranci i tak dalej. I oni to mogą powiedzieć ci wprost na ulicy i bardzo często, po prostu bardzo często. W Rosji mogą od razu bić, zacząć i jakby to też jakby dla nich taka normalna sprawa. Więc z tego powodu chciałbym powiedzieć, że tutaj ludzie, jeśli mówimy o tym, że jak oni rozmawiają, jak oni traktują migrantów, jak w ogóle, na jakim poziomie ich, nie wiem, dobrość, <laughs> nie wiem, można tak powiedzieć, czy nie, po prostu jak oni dobry, to tu oczywiście od razu to też rzucę w oczy, możesz ze wszystkimi porozmawiać, wszystkie ci mogą pomóc, ludzie po prostu mają, wydaje mi się, lepsze życie i czują siebie jak ludzi, a nie jak w Rosji, gdzie po prostu patrzysz na każdego i oni po prostu myślą, jak przetrwać kolejny dzień, co zrobić, w jaki sposób przeżyć i tak dalej. I kiedy ty ich coś pytasz, oni starają się cię oszukać lub po prostu z tobą nie rozmawiają, lub oni bardzo agresywni. Tutaj tego w ogóle nie miałem żadnych, nie wiem, żadnych sytuacji, żeby coś podobnego tu było, jak było na przykład w moim kraju. Dobra, idziemy, pospacerujemy obok tego kina.
Dobra, teraz jesteśmy obok kina i ja jeszcze tylko zacząłem mówić na ten temat to, że tu ludzie rozmawiają tak normalnie, w sensie nie agresywnie, nawet ludzie, którzy mówią agresywnie, to dla mnie po prostu śmiesznie, no kiedy oni zaczynają, ty przyjechałeś i co? I z tego powodu chodzi o to, że tutaj nawet w języku polskim, bo to, co mnie bardzo podoba się tu, że nauczyć się tego języka było bardzo, bardzo łatwo, chociaż nie do końca go się znam, ale można oczywiście teraz już ćwiczyć, wiecie, w taki sposób, żeby doskonalnie każdą końcówką jakby powiedzieć normalnie, żeby brzmiało to wszystko jakby z takim normalnym akcentem, ale wydaje mi się to do końca nie zniszczyć ten rosyjski akcent, ale spróbuję. No i co? A jak powiedziałem, bardzo, bardzo, bardzo po pierwsze, kiedy tylko zacząłem ćwiczyć język polski, był taki problem, że jakby wszystko brzmiało jakby z bajki, wiecie? Bardzo tak bajkowy to był taki język, chociaż kiedy dalej zacząłem go ćwiczyć, już tak się nie wydawało. Po prostu no, język taki słowiański, no i super. I teraz, ja kiedy rozmawiam w języku rosyjskim, ja bardzo często używam takich słów, jak no jakby polskich takich słów i co jeszcze ważne powiedzieć, to, że tutaj chodźmy, zobaczymy, że tutaj <laughs> w języku polskim w sensie bardzo podobne takich samych słów jak i w rosyjskim, w języku rosyjskim. I z tego powodu bardzo dużo błędów mogę, tak wiecie, zrobić, kiedy rozmawiam w języku rosyjskim, kiedy na przykład z mamą tam coś rozmawiasz, słuchaj, tak, tak, tam ja tu w Polsce mieszkam, tam wszystko w porządku i jakieś słowa zawsze będą polskie. Z tego powodu, dlaczego to mówię? Bo ja mówię z tego powodu, że ja tu rozmawiam w języku rosyjskim bardzo rzadko teraz. Ostatnim, no nie wiem, tam z przyjaciółmi, którymi, nie wiem, tam spotykam się nie bardzo często, a na żywo jakieś po prostu nagrywam odcinki na pierwszy, na drugi kanał, a po prostu to wszystko, wiecie, tłumaczę, tak samo jeszcze czytam wszystko to, co nagrywałem, słyszę sam siebie, zawsze, zawsze, zawsze to słyszysz i w taki sposób ćwiczysz swój język polski. I z tego powodu, że ja używam bardzo często języka polskiego i za mało języka rosyjskiego, to z tego powodu, wiecie, momenty, niektóre takie momenty, ja, kiedy trzeba rozmawiać po rosyjsku z kimś, ja zaczynam po polsku. <laughs> I to super. Idziemy razem z wami do Starego Miasta i co jeszcze chciałbym powiedzieć? Bardzo dużo tematów. Jedzenie tak samo. Jeśli mówimy o jedzeniu, to oczywiście Bardzo, bardzo, wiecie, jak było w Hongkongu, tak samo przyjechałem i dowiałem, nie wiem, spróbowałem po raz pierwszy w swoim życiu nowe smaki. I tak samo tu przyjechałem, nigdy w życiu, za swoje 30 lat, nigdy w życiu nie jadłem nic, coś podobnego jak żurek na przykład, lub żurek w chlebie. No to w ogóle mocno danie i pierogi też. Jeśli mówimy o rosyjskich pierogach, które nazywają się wareniki, to bardzo, bardzo coś innego. Podobne, ale coś innego. Myślałem, że wszystko spróbowałem w tym życiu, ale nie. No i co? Żurek, pierogi, tak samo niektóre takie, wiecie, makowiec i różne, różne takie potrawy. Jeszcze tak samo tu po raz pierwszy trdelnik ten spróbowałem, chociaż słyszałem, że to z Czech, tam go jakby to ich tradycjonalne danie taką, ale tutaj też sprzedają bardzo, bardzo często i można ich zobaczyć na przykład tu w Warszawie, tak samo w Gdańsku. W Gdańsku po raz pierwszy spróbowałem i byłem po prostu zdziwiony, dlaczego coś podobnego nie zrobić gdzieś w Rosji, bo podobnego nie mamy. A jeszcze co zobaczyłem tutaj w Polsce, nie mamy takiego, wiecie, fast foodu, tak powiemy, rosyjskiego w sensie pierożki. Вот tak oni wyglądają, jak coś, to takie pierożki, po prostu zwykłe takie ciasto, w środku którego mięso lub ziemniaki lub jeszcze coś, no coś podobnego. A tu, i to można spotkać się to w ogóle zawsze, zawsze, wszędzie, gdzieś na dworcu, gdzieś jeszcze. Po prostu patrzysz, gdzie chcesz, nie wiem, tam obok jak to, uniwersytetu lub obok szkoły jakąś i babci sprzedają w takich, wiecie, małych budynkach. Oni siedzą, sprzedają. Niektórzy po prostu mają coś, patrzcie, po prawej, szybciej, szybciej, szybciej. <laughs> No, pracowałem 7 lat z dziećmi, więc jak oni, <laughs> będziemy popularni, mówi. No i co? No i te potrawy jakby zawsze mamy takie, wiecie, z tym z mięsem, z jakieś tam, nie wiem, jeszcze z ziemniakami, jeszcze z czymś. Zawsze możesz to kupić i to kosztuje bardzo tanie, bardzo, nie wiem, tam 10 rubli, 15 rubli. Jeśli jesteś gdzieś tam, mieszkasz w Tatarstanu lub jeszcze w jakimś tam, nie wiem, Baszkortostanu, to w sensie Republice Rosji, w Rosji, tam swoje jeszcze potrawy też. I tutaj też można zobaczyć, na przykład jak wyjeżdżałem do Szczecina, tam był ten pasztetyk, który tu nie sprzedają na przykład. Ale takich rzeczy bardzo dużo. Tutaj nie sprzedają coś podobnego jak вот te pierożki.
O to chodzi. Byłem zaskoczony z tego powodu, że ja myślałem, że tu też spotkam taki sam fast food rosyjski, no w sensie nie rosyjski, a taki słowiański chyba bardziej. Ale nie za dużo go tu, bo to zdziwiło mnie trochę. Chociaż swoje potrawy też, swoje w sensie polski, bardzo, bardzo, bardzo smaczny. I na przykład jeśli mówimy o zupie, to ten żurek, no moim zdaniem to najlepsza zupa w ogóle, jeśli tylko chodzi o to, że jeśli mamy tego żurka w chlebie dokładnie. Więc bardzo podoba się kuchnia polska. Idziemy, idziemy, pospacerujemy tu. A tam ktoś już nagrywa radio Winet jakieś, a my nagrywam na Viacheslav Zarutskii. I co? Dzisiaj, w sensie teraz porozmawiajmy na następny temat, w sensie na nas. No i teraz porozmawiajmy o tym, o pracy, w sensie o ludziach. Ludzi, którzy bardzo, bardzo taki, wiecie, pracowity, można tak powiedzieć, nie wiem, ale nie do końca, w sensie w miarę taką, wiecie. Jeśli na przykład mówimy o Polakach, tak, Polacy wyjeżdżają na przykład gdzieś tam do jakiejś tam Holandii, do, nie wiem, Anglii, Brytanii Wielkiej, jeszcze gdzieś tam. Zawsze mnie w komentarzach piszą, że słuchaj, słuchaj, ja tam jestem tu, z Sydney, pozdrawiam, tu pracuję, tam jeszcze gdzieś. I ludzie starają się jakby nawet nie boją się zwykłej pracy, tak powiem, bo w Rosji, wiecie, kiedy wyjeżdżasz gdzieś tam na przykład do Ameryki lub do nawet Polski i ludzie zawsze pytają, gdzie tam pracujesz? I kiedy tam, nie wiem, jakiś człowiek z Rosji mówi, że no w Biedronce pracuję tak normalnie, tam w sklepie. O, co ty wyjechałeś z Rosji tylko po to, żeby tam pracować gdzieś, co? I to bardzo dziwne brzmi, czyli a co, ja chciałbym na przykład mieszkać w innym kraju i co, ja powinien przyjechać i od razu otworzyć jakiś tam biznes, czy co? No jakby tak, to tak nie działa i w nowych jakby dla siebie, tak powiem, w nowych krajach dla ciebie, czyli przeprowadziłeś się i od razu ty nie możesz nic jakby otworzyć tam, jeśli nie masz bardzo dużo pieniędzy. No i z tego powodu jakby w Rosji, wiecie, to taki za wstyd tak mówić, typu jakby ja przyjechałem i pracuję gdzieś tam, sprzątam ulicy lub jeszcze coś. I to lub tam na fabryce na jakąś pracuję. Polacy po prostu w tym jakby, no to praca, oni pracują tak normalnie w tej pracy i jakby wszystko w porządku. Ale Polacy tak samo, jak zrozumiałem za te 3 lata, też szanują swój, wiecie, czas wolny. Jeśli na przykład вот w Rosji ty gdzieś tam pracujesz, potem przyjechałeś do domu, potem coś tam robisz, swoje jakieś sprawy i tu na przykład o 9, w sensie o 21 dzwoni do ciebie twój szef.
I jeśli ty nie odbierasz, ale ty skończyłeś już swoją pracę, jeśli ty nie odbierasz na przykład tego, jakby komórki, <laughs> to jakby jutro w pracy będziesz miał kilka pytań, jakby, a dlaczego nie odbierasz, dlaczego tak zrobiłeś, ja ci dzwonię. I jeśli ty powiesz, że słuchaj, no ja mam taki jakby czas wolny, dlaczego ja powinien z tobą rozmawiać, kiedy praca już skończyła na dzisiaj? No, przepraszam, ale <laughs> to no, być może będzie to tu twój ostatni dzień. Dla Polaków to tak nie działa. Dobra, idziemy tu. Zobaczymy, co tu <laughs> ciekawego. Nigdy tu nie byłem. No i co? I Polacy, dzwonisz już tam, nie wiem, o 21 lub piszesz tam jakiś do swojego właściciela mieszkania lub jeszcze coś, dzwonisz do niego lub piszesz, on mówi, słuchaj, jutro, jutro, lub po prostu nie odpowiada ci. I ja po pierwsze byłem zdziwiony, a potem przyzwyczaiłem się do tego, że no, wydaje mi się, ludzie po prostu szanują swój wolny czas i tyle. I z tego powodu pomyślałem, że no, trzeba jakby wziąć przykład z tego, przykład, żeby też tak żyć. I ja teraz tak, jeśli ja skończyłem na przykład na żywo i ja nic więcej dzisiaj nie nagrywam i nie zajmuję się swoimi kanałami na YouTube, to ja mam tam 2-3 czasy tych godziny wolnych i ja nawet nie odpowiadam nie na komentarze, nie na ten direct ten w Instagramie, nie na wiadomości prywatne. Nikomu nie odpowiadam, bo no, ja mam wolny czas. Bo dla mnie już ten YouTube jak praca, wiecie, po prostu ja chcę odpowiedzieć wszystkim, kto mnie pisze, ale ja nauczyłem się od Polaków, że trzeba szanować jakby swój wolny czas, czas wolny i pracować tylko w czasach pracy, a odpoczywać w czasach wolnych od tej pracy dokładnie. I ja bardzo jestem zadowolony z tego powodu, że Polacy po prostu pokazali mi, jak trzeba pracować. Chociaż ja nadal pracuję w niedzielę, w sensie coś nagrywam, coś, jakieś wywiady, jeszcze coś. No zawsze. Ja nie mogę po prostu tak w niedzielę nic nie robić. No i dla mnie to też było po pierwsze dziwne, że w niedzielę ciężko, ciężko, ciężko kogoś znaleźć do wywiadu, jeszcze coś. Nawet do naszych, w sensie z Białorusi, z Rosji, z Ukrainy, ludzi, którzy też do naszych imigrantów, tak powiem, idziemy tu. Jakby zadzwonić do jakichś prawników z Białorusi na przykład. Słuchaj, ja tutaj taki problem mam w poniedziałek, chciałbym iść już rozwiązać ten problem w urząd i tak dalej, a oni po prostu nie odpowiadają.
<laughs> Z tego powodu, że oni bardzo długo już tu mieszkają i z tego jakby oni nauczyli się od Polaków, że trzeba szanować swój czas wolny. Dobra, jeszcze coś chciałbym jeszcze tak bardzo szybko powiedzieć na temat ekologii. Wszyscy mówią, że ekologia w Polsce taka, wiecie, na niższym poziomie niż w Rosji, ale wydaje mi się, że ja tak naprawdę czułem w powietrzu ten węgiel tylko kiedy żyłem, mieszkałem w Gdańsku, w Nowym Porcie, latem, kiedy było bardzo gorąco, bo tam gdzieś w porcie bardzo dużo tego węgla. Oni tam mają magazyn takiego węgla bez dachu. Więc z tego powodu czułem bardzo mocno. Zimą w Warszawie, kiedy mieszkam teraz i mieszkałem już prawie 2 lata, za chwilę będzie, i w Gdańsku mieszkałem 1 rok. Nie było takiego. No nie wiem, zimą 1 czy 2 razy coś czułem i tyle. W ogóle żadnych tych problemów z węglem. Być może gdzieś w Krakowie trzeba mieszkać, ale jak kiedy byłem w Krakowie zimą i latem, też nie czułem tego. Jak dla mnie ten kraj, ja nawet kiedy mam nadzieję, że dostanę wszystkie papiery i nawet wtedy, chociaż wszyscy mówią, oj, dostaniesz paszport polski i wyjedziesz od razu do innego miasta, do innego kraju i tak wszyscy robią, ale ja nie jestem jak wszyscy. I z tego powodu ja od razu powiedziałem, że tutaj język na przykład bardzo podobny do rosyjskiego, moje korzeni, w sensie dla mnie, ja nauczyłem się go bardzo szybko. Ja nie chciałbym gdzieś tam wyprowadzić się do innego miasta i tam ćwiczyć ten nowy język. I jeśli on jeszcze nie słowiański, to jeszcze jakby wielki problem dla mnie. Ja tak naprawdę w ogóle ciężko dla mnie to ćwiczyć nowe języki. To nie flaga rosyjska, ale tylko słowacka. A tak samo jeszcze co? O, idziemy tu. Tak samo mentalitet taki, wiecie, mentalność taka bardzo, bardzo podobna do mojej. Nie mówimy do rosyjskiej, do mojej. Ja, wiecie, tylko zaczynam z jakimś subskrybentem, bo tak i idę, gdzieś tam spaceruję po ulicy i tutaj subskrybent podchodzi, słuchaj, Sława, oglądam tam i zaczynamy rozmawiać i ja, wiecie, jakby całe życie z nim jakby przeżyłem tu w Polsce lub nie mówimy w Polsce, w jednym kraju, a to jest Polak i my zawsze jakby, wiecie, na jednym takim poziomie rozmawiamy, jakby ja go rozumiem i on mnie też. Jakieś żarty, jeszcze coś, też tak samo rozumiem, jakby i on mnie, ja jego. Tak samo tutaj potrawy bardzo podobne do tych, które ja jadłem i tutaj podoba się nawet mnie więcej.
Co jeszcze? No bardzo, bardzo, bardzo duże. Jeśli już mówimy o tych, jeśli ja chciałbym dalej prowadzić tu biznes, a kiedy dostanę wszystkie papiery, tutaj nawet lepsze te podatki niż tam gdzieś we Francji ili tam w Portugalii i tak dalej. I no po prostu z maksymalnie duży, duży tych powodów, bardzo wielu tych powodów tu w Polsce, plusów, tak, wad, zasad, wad, nie wiem, plusów <laughs> więcej dla mnie niż minusów i z tego powodu ja zawsze mówię, że ja tutaj na stały. Oczywiście to wszystko zależy od urząda i od państwa polskiego. Oni mogą wydać mnie te papiery czy nie. Czekam teraz na ochronę międzynarodową już prawie 2 lata. Ale będę dalej tu mieszkał, jeśli ich dostanę, bo ja po prostu, no, dla mnie to bez sensu przeprowadzić się do jakiegoś innego miasta lub kraju, kiedy ja już tu jestem jak swój, tak powiemy, chociaż teraz w komentarzach mogą napisać, co? Da jaki swój, zawsze będziesz Ruskiem. No dobra. No tak. No i dalej nie mamy drogi. Cóż, drodzy widzowie, dziękuję bardzo za taki spacerek. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na temat w ogóle takiego formatu, nie wiem, takiego spacerka. Napiszcie w komentarzach, co myślicie w ogóle na temat tego, co ja powiedziałem w tym odcinku. No i do zobaczenia wkrótce. Codzienne odcinki do końca lutego, dalej chyba też. Dobra, pa.